Margaret Chen sprzątała domy od trzydziestu lat. Jej dłonie były spracowane, ale sprawne. Znała każdy kąt rezydencji Andersonów na pamięć. W wieku pięćdziesięciu ośmiu lat poruszała się już nieco wolniej niż dawniej, ale jej praca wciąż była nienaganna. Pan James Anderson, magnat branży software, który dorobił się fortuny w początkach Doliny Krzemowej, zatrudniał ją od siedmiu lat. W tym czasie stała się kimś więcej niż pomocą domową. Stała się rodziną. James był wdowcem. Jego żona Catherine to zmarła, gdy ich syn Tommy miał zaledwie trzy lata. Teraz Tommy miał dziesięć lat. Był pięknym chłopcem o piaskowych blond włosach i oczach, które zdawały się widzieć świat inaczej niż większość. Miał autyzm i choć rzadko mówił, Margaret rozumiała go w sposób, w jaki inni nie potrafili. Wychowała dwoje własnych dzieci, dziś dorosłych, z własnymi rodzinami. Wiedziała, że miłość nie zawsze potrzebuje słów. Każdego ranka Margaret przychodziła o siódmej. Tommy siedział przy kuchennym stole, układając swoje klocki według koloru i wielkości. Robiła mu owsiankę z miodem, dokładnie taką, jaką lubił, a on stukał dwa razy w blat, by powiedzieć dziękuję. To był ich język. James uśmiechał się z nad gazety, wdzięczny za spokój, jaki Margaret wnosiła do ich domu. Ale tego konkretnego październikowego wtorku wszystko się rozsypało. Margaret właśnie skończyła ścierać kurz w salonie, gdy rozległ się dzwonek do drzwi. James otworzył i do środka weszło dwóch policjantów. Za nimi stała osoba, którą Margaret rozpoznała natychmiast. Diane Foster, szwagierka Jamesa, młodsza siostra Catherine. Nigdy nie lubiła Margaret, choć Margaret nigdy nie rozumiała dlaczego. Twarz Diane była lodowata, ramiona skrzyżowane ciasno na piersi. To ona, powiedziała Diane, wskazując na Margaret. To ta kobieta, która ukradła biżuterię mojej siostry. Margaret poczuła, jak pokój zaczyna wirować. Srebrne ramki na zdjęcia, które właśnie polerowała, wysunęły się z jej rąk i z brzękiem upadły na podłogę. James wyglądał na oszołomionego. Zbladł. Diane, o czym ty mówisz? Zapytał spokojnym tonem. Jeden z policjantów, mężczyzna o życzliwej twarzy i siwiejących skroniach, wystąpił naprzód. Proszę panią, musimy zadać kilka pytań dotyczących zaginionych przedmiotów z tego domu. Zgłoszono kradzież naszyjnika z pereł, diamentowej bransoletki oraz kilku pierścionków. Głos Margaret drżał. Nigdy bym tego nie zrobiła. Panie Anderson, pan mnie zna. Nigdy niczego bym nie ukradła. James był rozdarty. Jego wzrok błądził między Margaret a szwagierką. Diane, jesteś tego pewna. To były rzeczy Catherine, odparła ostro Diane. Rodzinne pamiątki. I teraz zniknęły. Jest jedyną osobą, która ma dostęp do domu, oprócz ciebie.
Margaret pomyślała o obrączce swojej matki, startej od lat pracy, o wartościach, które starała się przekazać swoim dzieciom. Uczciwości, rzetelności, ciężkiej pracy. A teraz przed rodziną, której wiernie służyła przez siedem lat, była oskarżana o kradzież. Tommy siedział w kącie, bawiąc się klockami. Nagle jednak wstał. Jego małe ciało zesztywniało. Ręce zaczęły trzepotać przy bokach, tak jak zawsze, gdy był zdenerwowany. Zaczął wydawać dźwięk. Ciche, pełne napięcia buczenie, które stawało się coraz głośniejsze. Tommy, wszystko w porządku, powiedział James, podchodząc do syna. Ale Tommy cofnął się. Buczenie nasiliło się. Wskazał palcem na schody. Potem chwycił ojca za rękę z zaskakującą siłą. Margaret widziała to już wcześniej, gdy Tommy chciał pokazać coś naprawdę ważnego, ale James był rozproszony, przytłoczony oskarżeniami i obecnością policji. Tommy. Nie teraz, kolego, powiedział łagodnie James, ale Tommy nie ustępował. Ciągnął mocniej. Jego twarz poczerwieniała z wysiłku i wtedy zrobił coś niezwykłego. Podszedł prosto do Margaret i chwycił także jej dłoń. Jego małe palce, zwykle tak wrażliwe na dotyk, zacisnęły się na jej dłoni z determinacją. A potem zrobił coś, co zdarzało się niezwykle rzadko. Powiedział słowo: pokaż. Wyraźnie. Wszyscy zamarli. Oczy Jamesa wypełniły się łzami. Tommy rzadko mówił, a kiedy mówił, znaczyło to coś kluczowego. Policjanci spojrzeli na siebie. Nawet Diane wyglądała na zaskoczoną. Pokaż nam, synku, zapytał James łamiącym się głosem. Tommy pociągnął Margaret i ojca w stronę schodów. Weszli razem na górę, a policjanci i Diane podążyli za nimi. Tommy zaprowadził ich do sypialni. Potem do dużej garderoby, która należała do Katrin. Podszedł prosto do wbudowanej komody, otworzył dolną szufladę i odsunął kilka swetrów. Tam, ukryta pod warstwami materiału, znajdowała się mała drewniana szkatułka na biżuterię. James otworzył ją powoli. W środku były perły, diamentowa bransoletka i wszystkie zaginione pierścionki. Ale jak? Jąknęła się Diane. Szukałam wszędzie. Nie było ich tam w zeszłym tygodniu. Tommy wskazał na Diane, potem na szkatułkę, a następnie wykonał ruch pchania rękami. Margaret zrozumiała pierwsza. Pracowała z dziećmi wystarczająco długo, by czytać ich gesty. Tommy, powiedziała cicho, klękając obok niego. Czy widziałeś, jak ciocia Diane schowała to tutaj? Tommy energicznie pokiwał głową. A potem zrobił coś, co sprawiło, że serce Margaret urosło. Objął ją w pasie i przytulił się mocno. Zrobił to zaledwie kilka razy w życiu. Starszy policjant zwrócił się do Diane.
Proszę panią, czy chciałaby pani coś nam wyjaśnić? Twarz Diane się załamała. Osunęła się na łóżko, zakrywając twarz dłońmi. Jestem zadłużona. Hazard. Pomyślałam, że jeśli biżuteria zniknie, ubezpieczenie to pokryje, a James podzieli się ze mną odszkodowaniem, bo to były rzeczy Catherine. Włożyłam je do szuflady wczoraj, planując je znaleźć po tym, jak aresztują sprzątaczkę. Nie sądziłam, że ktoś jeszcze tam zajrzy. Przepraszam. Tak bardzo przepraszam. James spojrzał na szwagierkę z głębokim smutkiem. Nie z gniewem, lecz z ogromnym rozczarowaniem. Pozwoliłabyś, żeby Margaret wzięła winę na siebie. Margaret, która była dla nas tylko dobra. Policjanci wyprowadzili Diane. Gdy wychodzili, ten życzliwy funkcjonariusz zatrzymał się przy Margaret. Proszę panią, naprawdę przepraszam za to, co pani dziś przeszła. Pani reputacja jest nienaruszona. Margaret skinęła głową, nie mogąc mówić przez gulę w gardle. Gdy zostali sami, James zwrócił się do niej. Powinienem był od razu stanąć w twojej obronie. Powinienem wiedzieć lepiej. Czy potrafisz mi wybaczyć? Margaret spojrzała na tego człowieka, sparaliżowanego szokiem, zdradzonego przez rodzinę w tej samej chwili. Nie ma czego wybaczać, panie Anderson. Rodzina bywa skomplikowana. Rozumiem. Tommy wciąż trzymał jej dłoń. Margaret znów uklękła, patrząc mu w oczy. Dziękuję, Tommy. Jesteś bardzo odważny. Spojrzał na nią. Naprawdę spojrzał. Tak jak rzadko patrzył na kogokolwiek. I znów powiedział słowa. Tym razem wolniej, z wysiłkiem. Kocham panią Margaret. Łzy popłynęły wtedy zarówno u Margaret, jak i u Jamesa. Ten cudowny chłopiec, który doświadczał świata inaczej, znalazł sposób, by pokazać prawdę. Obronił kogoś, kogo kochał. W kolejnych tygodniach Margaret nadal pracowała dla rodziny Andersonów. Ale coś się zmieniło. James skonsultował Tomiego z nowymi specjalistami, którzy pomogli mu rozwinąć kolejne narzędzia komunikacji. Margaret była przy nim na każdym kroku, świętując każde nowe słowo i każdy przełom. Na swoje sześćdziesiąte urodziny, dwa lata później, James wręczył Margaret prezent. Było to powiększone i oprawione zdjęcie. Przedstawiało Tomiego trzymającego dłoń Margaret, zrobione dzień po tamtym zdarzeniu. Pod nim, starannym pismem Tomiego, widniały trzy słowa. Moja przyjaciółka Margaret. Margaret powiesiła je w swoim salonie, gdzie widywały je jej dzieci i wnuki, gdy przychodzili w odwiedziny. Przypominało jej, że prawda zawsze znajduje drogę, że miłość wykracza poza słowa i że czasem najczystsze dusze widzą najjaśniej. Życie nauczyło ją wielu rzeczy przez sześćdziesiąt lat, ale Tommy nauczył ją czegoś wyjątkowego, że bycie zrozumianym jest darem, a rozumienie innych jest błogosławieństwem, które dajemy sami sobie. I to było warte więcej niż wszystkie perły i diamenty świata.